Zastanawiałem się nad zakupem klucza pneumatycznego. Mianowicie posiadam kilka kluczy elektrycznych różnych marek. Prowadzę blog, blog motocyklowy oraz, jak widzicie, naprawiam motocykle. Co mogę powiedzieć? Szukałem klucza pneumatycznego, który jest mały, lekki i oczywiście nie, nie potrzebuje aż tak dużego e, powietrza, żeby go tam zasilić. No wiadomo, trzeba odpowiedni przewód mieć i tak dalej. No ale cóż. Więc zacząłem szukać. Znalazłem taką fajną stronkę BOGWAY, profesjonalne narzędzia. Już Wam pokazuję. No i znalazłem, zainteresował mnie tam e, pewien klucz. Mianowicie, cena była bardzo adekwatna, e, bo tam było w granicach sześćset dziewięćdziesiąt złotych. No, ale co. No i mówię, zamówię sobie. Więc zrobimy taki mały unboxing. A więc w zestawie oczywiście instrukcja obsługi, bardzo dobra. Co mi się od razu spodobało, jest z częściami zamiennymi. Tak, nie wiem, czy to widać dobrze, no ale jest. Pierwsze moje wrażenie. Dam troszeczkę nie bliżej. A więc przede wszystkim jego waga. Jest poręczny, mały. Regulacja oczywiście mocy i przełącznik odkręcanie, zakręcanie. Zaraz Wam pokażę, jak to działa. A więc mamy tu Suzuki D L sześćset pięćdziesiąt. No i co? Mankament zawsze jest problem odkręcić e, zębatkę na wałku zdawczym. Jak widzicie, jest ona przykręcona bardzo mocno. Mamy tu kluczyk. E, jak widzicie, Bugwaya. Mały, fajny, stabilny. Może to nie jest nasadka do klucza pneumatycznego, ale niestety radzimy sobie tym, co mamy. No i więc spróbujemy, żeby go nie uszkodzić. Połowa zakresu, no w zasadzie drugi stopień. Bierzemy na odkręcanie. Oczywiście zębatka jest odbezpieczona. A, poczekajcie. Włączymy jakiś bieg, żeby to było wiarygodne.
Dobra, mamy wrzucony bieg. Jak widzicie, wezmę może jedną ręką, będzie łatwiej. Zobaczcie. Jak widać, zębatka była. Pierwszy zakres, może dokręcanie, może trochę mocniej weźmiemy. No i zaraz zobaczymy, z jakim... O Jezus. E, także śmiało mogę polecić. E, dziękuję firmie e, BOGWAY, że tak szybko w ogóle dostarczyła go. E, wysyłki u nich naprawdę są dosyć bardzo szybkie. No i co? Mogę śmiało polecić ten klucz. Eee, co jeszcze, co jeszcze fajnego mi się w nim spodobało? Nie jest skręcony e, jak e, inne, bo miałem też kiedyś e, klucz pneumatyczny. Nie jest skręcony na jakieś tam magiczne śrubki, tylko jest po prostu poskręcany na ampuły, w zasadzie gwiazdki i solidnie wygląda. Naprawdę, naprawdę, naprawdę warto zobaczyć. Zobaczyć sobie. O, tutaj macie jeszcze podstawowe jakieś tam informacje. Jest.